Cześć wszystkim. Dzisiaj przedstawię Państwu pastę Ultra Cut do usuwania rys na lakierze metalicznym. I zobaczcie, tutaj mamy takie rysy. Dosyć głębokie są. I ciekawe, czy ta pasta sobie z tym poradzi. Pokażę z paru kątów, jak one wyglądają. Są dosyć głębokie, czucie pod paznokciem. Taką pastę nanosimy niewielką ilość na szmatkę albo na fragment. Bierzemy czystą szmatkę i polerujemy aż do usunięcia rys. Czyli nie zostawiamy jej do usunięcia, tylko polerujemy, trzemy w różne strony. I zobaczymy, czy coś to da. Jeszcze chwila. No i co, ryski jakie były, tak, ale pod paznokciem są mniej wyczuwalne i mniej widoczne. Zależy z jakiej perspektywy spojrzymy. A na przykład z tego miejsca mało co są widoczne. Wydaje mi się, że są mniej widoczne. Ale zobaczymy jeszcze, tutaj mamy też takie ryski. One są płytsze. Zobaczymy, czy te małe ryski się zatuszuje. Wiecie, jakbyśmy wzięli polerkę i polerką to zrobili, to efekt by był na pewno lepszy. Ale takiej polerki teraz nie mam akurat przy sobie. I dużo z Was nie ma polerki, więc sprawdzimy normalną domowym sposobem, czy coś się zmieni po tej paście. Stawia dosyć opór duży ta pasta. Czyli widać, że coś poleruje, coś ściera. No i są mniejsze, powiem Wam. No tutaj jakaś delikatna, ale to musimy się przypatrzeć, a z daleka. Zobaczcie, jak na pierwszy rzut oka. Faktycznie te ryski są mniejsze. Jeszcze troszkę wezmę tej pasty i potrzemy trochę dłużej. O, i zobaczymy, co teraz będzie. Ale efekt jakiś tam jest. Więc jeśli nie ma jakichś odprysków lakieru, tylko są rysy, to na pewno tą pastą pomożecie, a nie zaszkodzicie. Myślę, że czym dłużej będzie się to polerować ręcznie, tym efekt będzie lepszy. Za chwilę zobaczymy, jak to wygląda.
No dobra. No i co? No i fajnie to wygląda, powiem Wam. Te rysy naprawdę się zrobiły mniejsze. No są, bo nie znikną całkiem. Ta akurat też pod paznokciem wyczuwalna, dosyć głęboka. Ale to znikło, powiem Wam. I wrócę do tamtych. No te są widoczne, ale to są naprawdę bardzo głębokie rysy, więc tutaj o, tu jeszcze mamy takie dosyć płytkie. Sprawdzimy jeszcze na szybko, czy coś to pomoże. Dobra, raz, dwa. No i co, i mniej chyba widać, nie? Przyznacie, te rysy. Zależy pod jakim światłem, ale coś tam widać mniej. Dobra, no taka pasta nie jest droga, tam chyba około 10 zł. Możecie kupić, sprawdzić. Na pewno coś pomaga, zaszkodzić nie zaszkodzi, a na pewno jakieś małe rysy, mikrorysy na pewno usuniecie i auto te rysy tak się po prostu nie będą rzucać w oczy. Tych to praktycznie w ogóle tutaj nie widać. Tych mniejszych, te większe zostały. No więc ja osobiście polecam, spróbujcie sami, napiszcie w komentarzach, czy Wam te rysy zeszły. I dzięki, pozdrawiam.